W końcu przyszła do nas jesień, więc lecę w teren, poćwiczyć trochę patentów i myślę, że czymś tam się z Tobą na pewno podzielę, czymś, co Ci się bardzo, bardzo może niedługo przydać. Nie jest trudno wyjść w teren, kiedy nad naszymi głowami świeci pięknie słońce, ale prawdziwy survival zaczyna się wtedy, kiedy wilgotność powietrza jest naprawdę wysoka. Cały czas coś kropi nam na głowę, a my musimy rozpalić sobie ogień, zrobić podgrzewane spanie, które umożliwi nam spędzenie nocy w terenie bez dokładania paliwa do naszego ogniska. Więc dziś pokażę Ci, jak rozpalić ogień w takich kijowatych warunkach. Pokażę Ci też, jak zrobić podgrzewane spanie. Użyjemy tylko koca i kawałka plandeki do tego, żeby miło i pięknie spędzić, miło i pięknie, miło i przyjemnie spędzić noc. Jeśli wydaje Ci się, że materiału już wystarczy, uzbieraj jeszcze dwa, trzy razy tyle. Musimy znaleźć trochę jakichś pnączy, bo tutaj korzeni świerkowych na pewno nie uświadczymy, ale jest bardzo dużo pnących się roślin. Zbieramy te rośliny, pomogą nam przytwierdzić tarp stabilnie. Także wycinamy takie kawałki, zrobimy z nich, zrobimy z nich sznurek. Pierwszym etapem jest wykopanie dołka na mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów, może do trzydziestu. Jeśli macie piach, tak jak ja, jest to łatwe. Jeśli macie trochę twardszą ziemię, no to będziecie potrzebować saperki albo na przykład kija. Tak? Wykopujecie otwór i teraz rozpalimy tu ognisko, nagrzejemy to miejsce, wytworzymy bardzo dużo żaru, a więc lepiej palić je z drzewem liściastym. Później zakopiemy to wszystko, a na tym wybudujemy nasze schronienie. Także lecimy dalej. Tutaj pozyskałem trochę smolnej szczapki, gdzie w naszych warunkach smolna szczapka oraz kora brzozy, będąc mokra, tak jak ta, bez problemu pomoże nam rozpalić ogień. Wystarczy to odpowiednio spreparować. Smolna szczapka z drzewa sosnowego do znalezienia przy złamanych gałęziach, w korzeniach tych drzew. Trzeba po prostu troszeczkę poszukać. Zobaczycie, że drzewo, drewno jest takie zaolejowane, jest tłuste, świeci na żółto, pięknie pachnie.
A więc takie, takie smolniaki pozyskujemy. Pozyskujemy też brzozę. No i w takiej brei, jak jest teraz, wszystko jest mokre. Rozpalamy ogień, dostajemy się do wnętrza oczywiście drewna. No i lecimy, bo szkoda czasu. Gdy w naszym ognisku robi się żar i podgrzewa się ziemia, osuszając się trochę od spodu, my możemy zająć się e, robieniem naszego zadaszenia, no bo w końcu cały czas pada, jak słyszysz. Zdobyłem, zdobyłem w terenie trochę, trochę pnączy i wykorzystamy te pnącza do tego, żeby przywiązać plandekę do moich słupków. I tutaj nie trzeba wielkiej filozofii, wystarczy wytworzyć trochę tarcia i to już wystarczy. Nie trzeba tutaj stosować specjalistycznych węzłów, wystarczy coś takiego. Coraz bardziej pada deszcz, ale walczymy. Dobrze, że nie leje jakoś strasznie, trzeba by było to przeczekać. Taki deszczyk jak jest teraz, <clears throat> który wszystko moczy, ale nie przeszkadza aż tak bardzo, jest w sam raz. Nasz kocyk moknie razem z nami, ale woda jest bardzo dobrym przewodnikiem i izolatorem za, zarazem, więc jeżeli zmoknie Wam w terenie śpiwór, bądź macie mokry sprzęt, nie przejmujcie się, śpijcie w tym, co macie. Zawsze to jest jakaś izolacja, która pomoże Wam przetrwać. A już w jakim komforcie, to już druga rzecz. No i dobra, jest jak jest. Lepiej, lepiej tak niż, niż moknąć. Plandeka jest stanowczo za mała, ale przynajmniej już mi nie pada na łeb. Muszę tylko schować jeszcze tą dolną część, żeby nie padał tutaj, nie leciała tutaj woda. No i tyle. I powiem Wam szczerze, ciepełko mam. Jest, <laughs> jest wręcz za gorąco. <laughs> Gdybym miał większą plandekę, nie dotykałbym górnej części materiału, nie przechodziłaby na mnie wilgoć, bo zawilgotniało. Może sobie to później, jak przestanie padać, to trochę to jeszcze na, naciągnę. Ale najważniejsze jest to, że ja mam pod sobą gorąco. Wręcz nawet trzeba by było skontrolować, czy nigdzie nie przełazi mi żar, czy nie dałem za małej warstwy piachu na górę, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło tutaj. Spokojnie, bez śpiwora. Przy plus pięciu na spokojnie. Zimą trzeba by było się troszeczkę bardziej zakryć, ale spanko jak ta lala. Wypróbuj. Pójdź w teren, wypróbuj, zobacz, podgrzewane spanie. I myślę, że spokojnie, tak jak kiedyś to testowałem zimą, spokojnie do tych siedmiu godzin nawet będzie utrzymywać się ciepło. Także jest, jest świetnie. Aż się nie chce wychodzić. Gdyby nie kondensacja tu od góry na tej plandece, to byłoby spoko, tylko że problem jest tego typu, że ona jest zbyt mała, a muszę się odizolować czymś od ziemi. Musi być jednak izolacja i na ziemi, i na górze, ale najważniejsze, że nie pada, a trochę wilgoci. Co mi zrobi? Nic mi nie zrobi. Można sobie spokojnie w takim improwizowanym, naprawdę improwizowanym spaniu spać. Ale najważniejsze jest ciepło. W takim cieple to nawet wyschnę. Ale tak jak wspomniałem wcześniej, wilgoć nam nie będzie przeszkadzać, jeśli nie będzie wiało. Jeśli znajdziemy miejsce osłonięte przed wiatrem i zbudujemy sobie podgrzewane spanko, naprawdę będzie rewelacja. Ruszasz z dzieckiem w teren, zimno mu od ziemi, karimata nie spełnia swoich, swoich zadań. Zrób sobie podgrzewane spanie. Jest to w miarę szybkie, wygodne. Gdy tworzy się żar, my możemy ugotować sobie coś ciepłego do jedzenia, a później zakopujemy ognisko, przysypujemy je odpowiednią ilością ziemi, taką warstwą z piętnaście centymetrów. No i tyle. I powiem Wam szczerze, tu zaczyna nawet parować ode mnie. Na filmie tego pewnie nie będzie widać, ale jest ciepło. Jest bardzo ciepło. Gorąco.
To, co ważne przy tego typu, przy tego typu schronieniu z takim podgrzewaną, z taką podgrzewaną podłogą, to to, że musimy zachować odpowiednią wentylację. Bez odpowiedniej wentylacji zrobi się łaźnia parowa i będzie pozamiatane. I będziemy, będzie nam ciepło, ale później rano, gdy będziemy wychodzić z naszego schronienia, będziemy cali przemoczeni. No i to może nas, no może nas zabić, nie? Hipotermia. Ale to też zależy od warunków, od sytuacji. Ale ogólnie jest całkiem spoko. Tak awaryjnie, bez śpiwora, jak zastanie was noc w lesie. Kawałek folii nad głową, żeby nie padał za bardzo na was deszcz. Podgrzewana podłoga i nie musicie mieć ogniska. Nie musicie go pilnować. Będzie ciepło. E, szczerze, fajna robota, bez budowania nodi, bez marnowania energii, wykorzystując to, co mamy zazwyczaj, czyli ognisko do zagotowania sobie jedzenia, do podgrzania jedzenia. Możemy je wykorzystać do tego, żeby zbudować coś właśnie takiego.